Witajcie. No dzisiaj jest taka ponura pogoda. Bardziej listopadowa niż styczniowa. Brzydko, mokro, ponuro. Styczeń. No ale miejmy nadzieję, że się trochę zmieni. Nie mam ochoty nic robić, <laughs> jak ostatnio to zwykle bywa przy takiej pogodzie. Ale postaram się wyciągnąć Marka na spacer. Jak pójdziemy, troszkę pooddychamy, to powinno być lepiej. Dzisiaj będę miała taki szybki, szybki obiad, bo chyba zrobię spaghetti. Zaraz tam sobie przygotuję w kuchni. No, dzisiaj dużo czasu mi zajęło, bo oglądam jeden nowy kanał. Sobie oglądam, także troszkę filmików pooglądałam, ale muszę się troszeczkę od tego odseparować, bo za dużo tego było. No, to na razie. Taka to dzisiaj pogoda. Nieszczególna. Ani deszcz. Znaczy deszcz padał wcześniej, teraz jest taka wilgoć. No ale jak już nie ma deszczu, to może będzie szło iść na spacer. Tyle, że mokro w lesie, będzie może błotko, bo nie ma tego mrozu. Będzie mokro, no ale co zrobić? Ja widzę, że się trochę przejaśnia, to może będzie dobrze. To na razie.
No. Tu mamy sosik do makaronu. Mięsko, tam jest jarzynki i grzybki. No tu mamy taki makaron, małe kolaneczka, bo akurat takie są. Będzie dzisiejszy obiadek. Tu mamy już kapustkę na jutro do krokietów. No. I to taki będzie obiadek. No i tu już mamy gotowy obiadek. Mam nadzieję, że będzie smaczny. To na razie. Witam Was wieczorem już. Jak coś będziecie słyszeć, to moja zmywarka akurat jej się zachciało teraz wymieniać wodę. No ale jest wieczór. Wszystko się pomyje i będzie czyste na rano. No. Obiadek był dobry. Mareczkowi też bardzo smakował. A on to tak zwraca bardzo uwagę na smaki. Znaczy wszyscy zwracamy uwagę na smaki, ale jak już Markowi smakuje, to znaczy, że jest dobre. No. Było tam mięsko z piersi z kurczaka, grzyby, mieszankę chińską tych warzyw kupiłam mrożonych. No i przyprawy. Dałam dużo kurkumy i pieprzu, bo to zdrowe. No. Teraz przychodzę, już mam posprzątane, już sobie podrzemałam po obiadku. Oczywiście dzieci mi zrobiły grzane wino, znaczy wszystkim zrobili grzane wino, żeśmy się troszkę napili tego winka. Mnie to zaraz w nogi poszło, bo mi nawet woda z kapusty kwaska, jak się napije, to mi też zaraz nogi tak osłabną, także u mnie to nic nowego. No, a teraz to sobie tu już w kuchni porobiłam i stwierdziłam, że muszę zrobić tonik taki do twarzy, taki naturalny. Gdzieś na jakimś vlogu widziałam, nie wiem czy nie u Ewy z Zielonego Zakątka. Ona mnie tak chyba zainspirowała wtedy tym, bo ona też wszystko octami robi. Bo ja ogólnie sprzątam podłogi, robię, myję z octem łazienkę, wszystko z octem.
Myję. Nie kupuję żadnych takich detergentów. Tylko jeszcze mam płyn do naczyń normalny i do zmywarki, ale tak resztę to staram się jak najmniej. No. A chcę zrobić tonik do twarzy, bo jak go używaliśmy, to moja Wiki miała czystą twarz. A teraz już od jakiegoś czasu mi brakło mi tego tonika i ona się tym nie przemywa, tylko tam się żelem myje, tam normalną pielęgnację robi. No i zaczęły jej George wychodzić. George, czyli takie różne wypryski. Na czole przede wszystkim jej zaczęły wychodzić. No i stwierdziłam, że czas już zrobić tonik. A ten tonik to nic innego jak ocet jabłkowy z wodą i parę kropelek tej, co mi się starło, lawendowego olejku. I to wszystko. I tym jak się przeciera twarz, to wraca te pH właściwe twarzy, skóry. Także to jest zdrowe. No ja też się, jak mi się coś robiło czasami tak na tych zgięciach, czy przy nosie, czy tu na brodzie, to mi się tam coś robiło, coś mi się tam zaczęło budować, to tylko przecierałam tym, na drugi dzień już nic nie było. Także polecam Wam. Polecam Wam też kanał Ewy z Zielonego Zakątka, bo ma ciekawe filmiki. Ostatnio też oglądałam Greenelkę, taki kanał Greenelka przez G N L 2E, przez 2E. Ja Wam podlinkuję potem. Też ciekawe są różne treści tam, bardzo fajne, bardzo mi się podobało. Teraz Wam pokażę, jak to robię. Nie przygotowywuję wody. Zaraz tylko muszę to sobie... O. Wody nie przygotowywuję, bo przecież to jest ocet, ocet konserwuję, a to też nie jest na nie wiem jak długo, bo to się szybko zużyje. Ja wszystko robię na oko. Moja mama to kiedyś mówiła, że na oko to jeden umarł, ale to takie powiedzenie od niej. No. Wlałam wody. Teraz wleję tego octu jabłkowego. Nie wiem, może to całe wleję, żeby to nie było za słabe. Bo ja też tym robię płukankę na włosy, na głowę. Bo mam wrażenie wtedy, że mnie mniej swędzi skóra głowy. Zobaczymy, jaki to będzie miało Mam taką fajną butelkę. Dostałam od brata, piwo kiedyś przywiózł w lecie. Mój brat teraz w Niemczech jest. Oj, ale to się ciężko zamyka. Ja to nie będę miała za każdym razem zamknąć. O. I przywiózł piwo w takich butelkach. On akurat nad morze przyjechał. My byliśmy też nad morzem. I myśmy sobie te butelki przywieźli do domu, bo taka się przyda z takim zamknięciem, nie? Zwykłej butelki to bym nie woziła do domu. Ale ta bardzo fajna. Zaraz sprawdzimy. No, może jeszcze troszkę wleję tego octu. To jest taki niezbyt przyjemny zapach. Do tego zapachu trzeba się przyzwyczaić, ale on się szybko ulotni. A ten olejek, jak damy lawendowy, to ulotni się ten zapach tego octu, a będzie potem bardziej czuć ten lawendowy olejek. Tak. Co 8 tych wlałam. Lawendowy jest taki dosyć łagodny. Jak z różanym olejkiem to trzeba bardziej uważać, bo piecze. Ostatnio sobie zrobiłam taki myk. O, już jest gotowy. I sobie to w łazience będzie stało, można sobie otwierać. Zmieniłam teraz butelkę, bo miałam taką butelkę po Kubusiu. Zaraz was tutaj zrobię. Miałam po Kubusiu taką butelkę po soczku. Gdzieś ją tutaj mam. Przyniosłam ją, no. Taką. Ale mi tu cały przerdzewiała ta nakrętka. Ten metal i przerdzewiało. Z takim zardzewiałym, żeby potem to do twarzy się dostawało, to lepiej nie, nie? No i stwierdziłam, że sobie tą butelkę, a fajnie też będzie wyglądała w łazience, tylko pozdzierałam te naklejki. No, robię tym też na skórę głowy, to znaczy się przed myciem wmasuję trochę tego, tak żeby była cała mokre. I na jakieś 10 minut zostawiam na tej głowie, potem to zmywam, spłukuję i normalnie myję głowę, nie? Szamponem ziołowym. Muszę się też jeszcze sobie jakieś coś innego wymyślić, bo ciągle mam łupież i nie wiem, teraz mam jakby więcej tego łupieżu i wydaje mi się, mam taką teorię, że to będzie od jedzenia, bo ja już różnych rzeczy próbowałam i mało co pomaga. Chociaż ten ocet to mi dużo, dużo pomagał, nie było tak dużo tego łupieżu, nie? No a teraz przez święta to się i troszkę tłuściej zjadło, i więcej mącznych rzeczy, i więcej tego cukru. A mnie się wydaje, że ten cukier to jednak ma znaczenie. No ale już się kończą.
Te smakołyki, jeszcze troszkę cukierków zostało, jeszcze piernik mi został i sztolen, ale to sobie jakoś z nim poradzimy powoli. No, wróciliśmy już do normalnego jedzenia, także już troszkę ten organizm zacznie dychać. No. I to tak, robię sobie też swoje kremy. Też na oko robię i w małych ilościach, bo nie dodaję tam żadnego takiego tego alkoholu czy coś, żeby to trwałość trzymało, nie? No i to też za długo nie może stać. A ja po prostu mieszam sobie, podgrzewam lekko masło shea i ten olej kokosowy w małych ilościach. Do tego dodaję sobie olejki, oliwę z oliwek, ale już mi się skończyła, bo też oliwę z oliwek dodawałam i kupiłam sobie parę takich tych olejków, wam zaraz pokażę tutaj, bo chcę to dzisiaj robić, ale nie wiem jeszcze, czy będę robiła. Takie o, tu jest, zaraz wam powiem, co to jest. Dokładnie woda różana. Dodaję sobie wodę różaną, dodaję sobie olej z orzechów makadamia, to sobie w Rossmannie kupowałam. Mam tu jeszcze jeden ekstrakt z jagód goi. Chyba tak, nie? To się nazywa. Z jagody akai, a nie goi, akai. No. To sobie dodam troszkę gliceryny, ale to minimalnie tej gliceryny dodaję. Dodaję też tam taką bazę kosmetyczną. Czytałam tutaj, jak w składzie. W składzie też jest masło shea albo shea, jak to woli. Muszę tutaj, bo tu mam światło, a ja źle widzę w tych okularach. Wosk pszczeli i witamina E. Tu jest w tym. A to jest takie miękkie, fajne, smarowne. No, to troszkę tego daję. Jeszcze dodatkowo masło shea, tego oleju. Tych olejków troszkę. Mam tutaj jeszcze też eliksir różany. Tak to wygląda. O. Coś takie fajne i pachnie fajnie różano. No. Do tego dodam sobie potem parę kropli, ze dwie kropelki lawendowego olejku i jedną albo dwie różanego, nie więcej, bo potem to piecze.
No i rycynowego. Ale to rycynowego naprawdę bardzo malutko, bo on jest bardzo tłusty i tak na dzień smarować się takim kremem to tak nie bardzo. No a ostatnio w tym kalendarzu miałam adwentowym ten krem. Niby wszystko fajnie, ale ja jakoś nie mogę takich kremów. On się fajnie rozsmaruje, a za chwilę tak ściąga tą skórę. I to nie jest fajne. Stwierdziłam, że muszę wrócić, zrobić sobie znowu krem swój. Robię sobie w takim pudełeczku plastikowym po kremie. Zawsze mam go wyczyszczony. I sobie tam w tym namieszam, namieszam. I tego wystarczy tak wziąć na palec i on to się rozsmaruje na całą twarz, nawet i pod oczy sobie tym smaruję. Bo przedtem robiłam jeszcze dodatkowo to samo, tylko bez tych olejków zapachowych, żeby pod oczy, ale jak dam tylko dwie krople tego olejku zapachowego, to mogę sobie pod oczy też to smarować. A tym bardziej, że jeszcze sobie zrobiłam macerat taki w oleju, w oliwie właściwie z oliwek, z mniszka, z kwiatów mniszka, a drugi z kwiatów, to też te żółte kwiatuszki, ale inne, nagietka. No. I to taki wyciąg jest i też tutaj sobie do takich buteleczek powlewałam. I mam resztkę, muszę to ze słoiczka sobie wziąć, bo mam w większym słoiczku, a tutaj to tak do kroplomierza sobie. To jest taki żółty. To jest z tego, z mniszka, czyli z mleczyka popularnie się mówi. A drugi tu jest chyba. W tej butelce to jest, o, też w butelce z tego różanego, bo już mam jeden zużyty. I tu jest z nagietka. Taki olejek. I też tego potem dolewam do tego kremu. Namieszam, namieszam i jest. A na noc kupiłam sobie taką maść w sklepie. Jest to dobrze? Tak. Retimax. Retimax, no. Za parę złotych dosłownie. Pod oczy. I to jest bardzo dobre. Bardzo fajne, no takie nawilżające z witaminami pod oczy. No. Także może jak będę robiła ten kremik, to może go potem nagram, to Wam jutro w następnym vlogu to puszczę. No, to chyba byłoby na tyle. Jeszcze muszę poskładać ten filmik, bo tam mam parę takich ujęć. No i go wrzucę. Zależy, jak długo mi się będzie renderować. Ostatnio tam się 2,5 godziny filmik renderował. Myślałam, że padnę. No dobra. To żegnam Was. Do jutra. Trzymajcie się. Pa!